Hejka wszystkim, witam was na moim kanale. Ja już jestem gotowa na Wigilię u moich dziadków i tak właśnie prezentuje się mój outfit. Ale jeszcze zanim tam pójdę, to otworzymy sobie resztę okienek w kalendarzu i zostało ich chyba 4. No bo nie powiem, ale nie wyrobiłam się trochę z vlogmasami w tym roku, ale to przeważnie przez naukę i przygotowanie do egzaminu, ale i tak myślę, że nie jest aż tak źle. No i przy okazji też zobaczymy, co było w wcześniejszych okienkach, gdzie na przykład, nie wiem, rzeczy pospadały na sam dół albo coś takiego, a że jestem ciekawa, to już zaczynamy. No dobra, więc herbatki, matko. 20... I od razu sobie wyciągnę te wszystkie okienka. 21, 22, 23 i 24, bo tu raczej nie ma do 25, a nie jest do 25, czyli jednak w niektórych kalendarzach będzie po 5 okienek. No dobra, więc 21 mamy herbatę o smaku... Chyba też już ją miałam. W 22 mamy coś takiego mega ziołowego. Ja teraz się postaram tak pośpieszyć, bo no tych okienek teraz się trochę przybrało, więc nie chcę, żeby to otwieranie kalendarzy trwało jakieś 20 minut, więc spróbuję się po prostu sprężyć. Numer 23 mamy, tego chyba jeszcze nie było, już nawet nie pamiętam. 24. To już chyba było, nie wiem, już serio, te nazwy są niektóre tak podobne do siebie, że ja już serio nie pamiętam. I to było na pewno, bo pamiętam, kojarzę tę nazwę. Taka. Więc to już są zakończone wszystkie herbatki, a że teraz otworzyłam 5 na raz, to mam ich duży zapas. No dobra, to teraz Only Bio i w sumie z niego się cieszę, że otwieram już całą resztę. No dobra, czyli wcześniej zakończyłam na 9, z tego co pamiętam, więc teraz szukam dziesiątki. A trochę to jest... Ja tak szukam i szukam tej dziesiątki, ale zapomniałam, że otwierałam wcześniej 20, więc jednak muszę otworzyć 11. Więc teraz już się wszystko wyjaśniło. Panseta.
I mamy maskę proteinową. Również bardzo fajnie. A pod 12, czyli pod tym kulminacyjnym okienkiem jest coś dużego. I to tak trochę mega dużego. <gasps> O mega, czekajcie, czy to jest turban na włos? Tak! A ja kocham te turbany, bo jak idę się myć, często zapominam i na przykład mi nie wysychają. To fajnie jest mieć takie w zapasie, a ten jest serio ładny. Był w takiej mega ładnej torebeczce, a sam prezentuje się w ten sposób, jest cały pomarańczowy, ale mega fajnie, nie? Że coś takiego jednak jest też w tych okienkach. No dobra, więc Only Bio też już jest koniec. Skarpetki. Okienko numer 11 jest tu. Nie chcę sobie złamać paznokci. O. Kolejna para, ale teraz to już jest po prostu oczywiste. No i 12, ale to już w sumie się całe zagina, więc już nie muszę nic odrywać. No i mamy Hedwigę. Więc Harry Potter również już nam się zakończył. To teraz kula do kąpieli. Numer 11 znajduje się tutaj. I mamy taką fioletową kulę do kąpieli. Ale serio jednak mi się podobają te kule, bo te białe są takie nie za bardzo, bo nie dają żadnego koloru, ale pozostałe są mega w porządku. No i o wilku mowa, mamy białą i ona tak w sumie, mimo że nie daje koloru, to ma chyba najładniejszy zapach z nich wszystkich. No dobra, więc to już też jest koniec, bo tu raczej nic nie pozostawało. To teraz Douglas. I w nich chyba zostało, nie było chyba w niektórych okienkach. No nie wiem, dobra. 21 jest tutaj. I mamy... W sumie nawet nie wiem, ale albo mi się wydaje, że to jest, żeby sobie masować jakby ciało, czy tam scrub, na przykład coś takiego, albo po prostu jakaś myjka do ciała, ale również fajnie. To teraz 21, znaczy 22. Tak, i mamy pensetę. I to mega ładną. A to fajnie, bo takie rzeczy lubią się gubić, na przykład przy kalendarzach się przydają. 23 to będzie na pewno lakier do paznokci, bo już widać po prostu po kształcie tego okienka. Ała, dobra, sobie złamię paznokcie, to już wolę użyć tej pensety, bo to boli.
No dobra. O, mamy taki bordowy wręcz lakier. Pod 24 jest coś długiego. Tylko nie wiem jeszcze co. Aha, dobra. I mamy tutaj maskarę. Taką. Zobaczę tylko, czy szczoteczka jest taka, którą ja najbardziej lubię. Ona jest taka dziwna w sumie, taka trochę wycięta przy końcówce, ale może akurat dobrze się sprawdzi, nie wiem. No i to już jest wszystko. Tylko jeszcze zobaczę, czy... A, tutaj mieliśmy ten pilniczek, co wtedy został, więc nie wiem, w którym on był okienku, ale jest taki też ładny jak penseta w kolorze. A reszta to raczej nic nie pozostawało, jeszcze tak szybko przejrzę. I za chwilę do Was wrócę po prostu, jeżeli będę pewna, że już nic tam nie ma. No dobra, czyli jednak już z Douglasa został cały opróżniony. Proszę tutaj, Sinsay, nie leć znowu na mnie. Żeby chociaż w tym dniu żaden kalendarz na mnie nie spadł. Proszę Was, nie? 21 jest duże. Mamy... Czy to są naklejki na paznokcie? Albo po prostu jakieś naklejki zwykłe? Nie wiem. W sensie te niektóre się wydają jak na paznokcie, ale niektóre są chyba takie za duże. Ale tak po prostu strzelam, więc proszę nie oceniać, okej? Okazuje się, że nie otworzyłam okienka numer 20? Coś się tu dziwnego dzieje, nie wiem, coś się musiało pomieszać. Ale to już i tak jest taki opening kulminacyjny, więc mamy tutaj pacynkę, taką dwustronną. 22 teraz. O, i mamy lusterko. Bałam się, że przyjechałam po nim pensetą i że już jest całe porysowane, ale nie. Nie będę pokazywać, no bo się oczywiście odbije, ale tak się prezentuje przynajmniej tył. Naprzód wiadomo, po prostu zwykłe lustro. Lusterko. 23 się znajduje tutaj i pewnie będzie jakaś pomadka albo coś takiego. O matko, czemu to się nie chce wbić? O, już. No i jednak nie trafiłam, ale jest to ten rozświetlacz w płynie, chyba tak to się mówi. O, żebyście widzieli. O. Ale ładny, bo na przykład lubię sobie taki kolor dać w kącikach oczu. No i 24.
O wow, dobra. W sumie się nie spodziewałam, że będą tu takie rzeczy, ale mamy bransoletkę z takim napisem, o. Ale serio, ładna. I można sobie ją też regulować. Ale fajnie, nie? Jakby myślałam, że to są same kosmetyki, a tu też coś innego. No dobra, to sobie później już najwyżej przejdźmy do innego kalendarza, a po prostu jak już się skończymy, to sobie tak na szybko przejrzę, na pewno czy jeszcze nic nie ma, a jak coś będzie, to Wam pokażę. Więc mochi. Numer 21 jest... Czy to jest owca? Coś takiego chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Taka owieczka. No, ale urocze. Nie wiem. 22. O wow, mamy takiego rozplaszczonego królika i w dodatku różowego. Też urocze. I ma taki fajny brzusio, który można sobie miętolić. Numer 23 jest na dole. I mamy... Czy to jest hipopotam? Tak, to jest hipopotam. Ale też taki fajny i ma ogonek nawet z tyłu. Nie wiem, czy będzie tak widać, ale on serio ma taki wyżłobiony ogonek i jest taki mega fajny, taki jakby się chował, taką ma przynajmniej postawę. No i ostatni, czyli 24. Tego jestem mega ciekawa, co oni mogliby tam wsadzić. I czy to będzie takie o zwykłe, czy jednak coś tam stwierdzili, że dadzą takie wow. Pensetko, chodź tutaj. I mamy tutaj rozgwiazdę i ona już nie ma żadnej buzi. Jest taka trochę bardziej klejąca od spodu, ale też fajnie. Więc w sumie jakby nie patrzeć, to jest coś innego, bo nie jest to jakiś zwierzak ani nic. W sensie nie ma oczu przynajmniej. No bo od spodu też nie. Później sobie też przejrzę, ale wydaje mi się, że w mochi było wszystko na miejscu. Teraz Sinsay, a w nim wiadomo, że nie było połowy rzeczy. Więc numerek 21. Tutaj. Matko. Ten kalendarz serio jest taki mocny, ja nie wiem, jak on jeszcze się trzyma. O, ale tutaj mamy na swoim miejscu i to bardzo ładną bransoletkę. Dobra, o. Jest to taka bransoletka z takim przywieszonym diamencikiem. No jest to takie urocze i tu są fajne takie właśnie delikatne rzeczy. Teraz 22. Matko. 22, o matko. O. Pusto. Nie ma. Ale tu sobie później zobaczę. 23. O matko, ale widzicie, że to ile trzeba. Pod łezką 23 nic nie było i teraz jeszcze 24.
I tu też nic nie ma, więc sobie rozerwę szybko ten kalendarz i po prostu pokażę Wam, co tam było. No dobra, więc już w tych pozostałych okienkach mieliśmy takie dwa pierścionki. Mieliśmy taki naszyjnik z gwiazdką. I czajcie, że w jednym okienku było aż trzy rzeczy. Później mamy chyba też naszyjnik, taki zwykły. I później również naszyjnik z właśnie z tym takim paseczkiem, a jego bransoletkę też do tego zestawu mam już na ręce. No dobra, więc teraz Luko Look, który już się nie wypowiem nawet. 21 jest no dość duże, tylko z której strony mam to niby otworzyć, to ja nie wiem, ale powiedzmy, że od góry. Pensepko, chodź tutaj. O, to już mogę nawet go całego rozedrzeć, bo nawet mi już go nawet nie jest szkoda po prostu. Mamy tutaj lizaka, takiego kolorowego. Dalej 22 to mieliśmy te mentosy, które już nam zdążyły raz wypaść. Nie wiem, one są chyba miętowe, czy nie wiem, coś takiego. Później 23 jest 24 już widzę, a 23 jest tutaj. Omega, dobra, mamy z Chupa Chupsa takiego żelka. Ej, to jest fajne akurat, z tego się bardzo cieszę. No i 24, czyli to nasze największe okienko tutaj. O, już się cały rozerwał, jest żelek. Ale jak już się rozebrał, to od razu przy Was to sobie otworzę resztę. Więc mamy jeszcze dwa takie żelki. I do tego jeszcze mamy takiego cukierka pudrowego. Takie cukierki po prostu pudrowe. Ale tak to już chyba nic tu nie zostało innego, nie. No dobra, więc to już mamy z głowy. To teraz Lindt. I w nim raczej za każdym razem chyba wszystko było. Dobra, więc 21 mamy niebieskiego misia. Takiego. Dalej 22 mamy na dole. Jest tutaj <clears throat> mamy czerwonego misia. Następnie 23 jest coś mega małego. A, czyli nasza mleczna czekoladka. I 24, czyli to największe. O, wow, dobra, mamy mega dużego misia. Ale to jest akurat mega fajne. Ale wydaje mi się, że tu raczej nic nie zostało, nawet jeśli to byłoby na samym dole, więc tylko tak zobaczę. Albo po prostu później Wam pokażę, jeżeli coś znajdę. Dobra, tam nic nie było, więc teraz już ostatni kalendarz, czyli Revolution. I tutaj mamy również jeszcze 5 okienek, więc to jest, tu mam 21.
I jest tu <laughs> duże okienko, tymczasem Beauty Blender mniejszy niż normalnie moja ręka. Ale przeważnie Beauty Blendery są mniejsze, ale tam chodzi o sam fakt, ale już nic nie ma. Dobra, 22 jest tutaj. No dobra, więc 22 mamy konturówkę do ust. W takim odcieniu pasującym do pomadki, którą mieliśmy wcześniej. Później mamy 23. Tutaj jest tak. I mamy w niej jakiś krem albo coś takiego. Ciężko, o. Mamy scrub do ust. Więc to też fajnie. A w ogóle wszystko jest takie ładne, w takich ładnych opakowaniach, ja nie wiem. Dobra, 24. I mamy czarną kredkę do oczu. I pod numerem 25, który jest, jak widzicie, przepotężny, jest też ciężki. Znajduje się... Czy to jest paletka? Dobra, to jest przepotężne, nie? To jest piękne. Tu są takie śliczne odcienie i tak dalej. Ja już nie mogę się doczekać, aż będę ją używać, ale serio, cudowne. Jak mówiłam, to był mój ukochany kalendarz. Jeszcze zanim wyjdę, chciałam Wam życzyć zdrowych, radosnych i pogodnych świąt spędzonych w gronie najbliższych i wszystkiego, co tam najlepsze. No dobra, ja już wróciłam z Wigilii, no i się też przebrałam w takie wygodniejsze ciuchy. No i teraz przyszedł czas na pokazanie Wam tego, co dostałam. No i na samym wstępie też chciałam podkreślić, że film nie ma na celu, nie wiem, jakiegokolwiek chwalenia się czy coś takiego, ale wiem, że po prostu dużo osób lubi oglądać takie rzeczy, no i przy okazji można się zainspirować, by kupić właśnie jakiś prezent na przykład na przyszły rok albo na jakąś inną okazję, właśnie na przykład na święta. Więc to nie ma na celu chwalenia się, ale tylko tak chciałam podkreślić. No i przechodząc do pierwszego prezentu, jest nim taki MacBook Pro. No i już jest rozpakowany, bo jak tylko go zobaczyłam, to nie mogłam się mu oprzeć i po prostu musiałam go już otworzyć. Więc tak się on prezentuje i jest on w kolorze takim srebrnym, czy coś takiego. No i też na pewno mi to ułatwi pracę, bo mam też telefon od Apple, więc na pewno będzie mi po prostu łatwiej też przesyłać różnego rodzaju dane czy inne informacje. A jak już mówię też o telefonie, to zmieniłam sobie również case'a, którego dostałam od Karla Lagerfelda, chyba tak to się odmienia. Jest taki pomarańczowy, neonowy i fajnie, bo ja jeszcze nie miałam nigdy takich kolorów na case'ie, więc fajnie, że jest coś innego, nowego.
No i dalej się zaczynają już tak przeważnie torby i ja miałam to popakowane w milion różnych toreb, ale nie chciałam tak mieć wszystkiego wysypanego, więc włożyłam tak przeważnie, żeby mieć tego po prostu mniej. Następną rzeczą właśnie jest taka biała bluza, również z różnego rodzaju napisami, które one są takie wyszywane. I mega mi się podoba i też jest mega ciepła, bo już to po prostu czuję przez ten materiał. Dalej mam torbę z... Więc pierwszą torbą jest torba z Victoria's Secret. Jak mówiłam, tu są po prostu milion też różnych innych rzeczy. I mam tu między innymi taką butelkę Daffy. Ja miałam tą taką podstawową, a teraz mam też taką normalnie otwieraną, taką wiecie, jakiś design <laughs> i tak dalej. A tak jeszcze miałam, więc również bardzo fajnie. Dalej oczywiście słodycze, no bo jak święta to muszą być. I mam tutaj takie żelki Haribo w wersji takiej świątecznej. I ich jeszcze nigdy nie jadłam, więc chętnie przetestuję. Dalej mam takie Toffifee z jakimiś liskami. Jest to chyba, nie wiem, nie jest to biała czekolada, nie, ale no jest taka inna wersja. O, dalej mam takie kule do kąpieli. I one są mega urocze, że aż chce się zjeść, bo tak pięknie wyglądają. I tu mam jakąś taką babeczkę i ciastko takie przyklejone. A druga to jest taka kula i ma takiego renifera w środku i jest to przepiękne. Następnie mam rzecz z The Bath and Body Works, bo wiem, że właśnie oni mają mam taką przywieszkę z misiem polarnym i ma taką mega fajną koronę, a w środku już mam włożony też taki żel świąteczny do dezynfekcji rąk i też pachnie bosko, bo już naprawdę, już praktycznie wszystko sprawdzałam, bo byłam mega podekscytowana. Dalej mam taki krem z Douglasa, różowy. No i już z Victoria's Secret mam tą piżamkę i ja serio polowałam na nią nie wiem jak długo, więc cieszę się, że wreszcie ją mam i będę mogła ją normalnie nosić, bo jest przecudowna i właśnie dokładnie chciałam taki kolor w tej wersji, więc jestem uradowana po prostu. No i jeszcze mam jedną rzecz z The Bath and Body Works, jeszcze taki drugi żel, również do dezynfekcji rąk. No i to już tyle w tej torbie, tak. Dalej mam chyba słodycze głównie, a nie, ale mam też takie, jak to jest? Matko, nie pamiętam, ale no z Wedla o smaku pomarańczowym, ja nie pamiętam, jak to się nazywa. Ja mam tutaj takie delicje pomarańczowe, więc oczywiście słodycze musiały być. No i jakby tego było mało, to jeszcze mam takie czekoladowe kulki od Lindt.
I nie dość, że miałam kalendarz adwentowy z Lindt i te wszystkie czekoladki były przepyszne, to teraz mam ich <laughs> jeszcze więcej, bo czemu nie? Dalej mam takie perełki do kąpieli, różowe. Dalej, dalej, dalej. Mam taką maskę na oczy. I ona nie wiem, chyba nie ma jakiegoś, nie jest do normalnego typu skóry, to wiem na pewno. Dalej mam skarpetki, bo również zawsze święta muszą one być, ale one są mega takie fajne, świąteczne, z takimi ciastkami i jeszcze jest w kolorystyce szarej. Dalej mam taką kulę do kąpieli z Fluffa w kształcie takiego pączka i jeszcze z taką posypką fajną. I ostatnią rzeczą w tej torbie jest taka mega ładna przywieszka do kluczy. Jeszcze ma takie dzwoneczki, a jest to taka jakby laska cukrowa jeszcze z taką wstążeczką. Jest to mega ładne. Dobra, jeszcze mam dwie torby. I tutaj mam takie skarpetki. I to jest również fajne, bo można je sobie na przykład, mają taki jakby sweterek i można sobie obwiązać również wokół nogi. Jest to też fajne, bo ja nigdy takiego czegoś nie miałam i tu mam jakieś bałwanki i jeszcze jakieś czerwone. I tu są mega fajne, ciepłe skarpety. Dalej mam też rzeczy z The Bath and Body Works. Tutaj mam, jak się nazywa, lotion, czyli taki balsam do ciała. O, brakowało mi tego słowa. O zapachu Winter Candy Apple. Ja chyba mam żel pod prysznic z tego zapachu. Miałam chyba rok temu. Dalej mam kolejny balsam i również mam, bo pamiętam, że mam ten sam zapach, tylko że w żelu. I dalej mam właśnie żel pod prysznic The Thousand Wishes. Ja już miałam jedną taką buteleczkę, ale prawie ją wykorzystałam, więc mega się cieszę, że mam jeszcze drugą jakby w zapasie, bo ten zapach jest po prostu boski. No i ostatnią rzeczą jest taka mgiełka o zapachu chyba malin i truskawek, coś takiego. Więc to już jest wszystko. No i już ostatnią torbą mam tutaj trzy czekolady. I pierwsza jest Winter Biscuit, czyli z jakimiś tam ciasteczkami w środku od Milki. Druga są to takie choineczki i one już chyba nie są aż takie nowe, bo wiem, że już taka była chyba też rok temu. Więc jest to połączenie białej czekolady i mlecznej. A ostatnie to jest z Schogetten i ja uwielbiam tą firmę, a tym bardziej te czekolady truskawkowe. I to jest o smaku karmel i brownie. Więc tego również nie próbowałam. Dalej mam taki świąteczny długopis z takim pomponem i Rudolfem. Tak obstawiam, bo ma czerwony nosek. No a tutaj normalnie to, za co się trzyma, jest po prostu też brokatowe, więc mega ładne.
Następnie mam taką opaskę, na przykład jak się myje włosy, to żeby te włosy nie leciały na twarz, to się takie zakłada. Więc na pewno też przydatne, co mnie cieszy, bo też jest w kształcie takiego renifera i ma takie śmieszne oczy. Wygląda, dobra, nie powiem, jak to wygląda, bo no wolę nie. I dalej mamy takie skarpetki z takimi fajnymi pomponikami i są również na pewno bardzo cieplutkie, a ja kocham takie skarpetki, po prostu uwielbiam nosić w zimę. Dalej mam taką maskę na usta. I raczej nie jest nic takiego, raczej nic o tym więcej się nie dowiem. Ale no jest taka mega ładna i już używałam takie i są mega fajne, więc bardzo Wam je polecam. Dalej mam dwie kule do kąpieli. Jedna to jest taki ciastek, natomiast druga jest to taka choineczka zielona. No i żeby nie było, to oczywiście wiadomo, że te nadruki to nie są w środku, tylko na folii. Co jest takim małym minusem, ale wiem, że to byłoby po prostu za dużo roboty. No i ostatnią rzeczą jest taki przepiękny kubek. Wygląda trochę jak kufel, ale jest serio śliczny. Jest to w postaci takiego domku, takiego, wiecie, ciasteczkowego, coś takiego, ale ma też przeuroczą tą rączkę taką fajną i na pewno gorąca czekolada będzie w tym robiona, nie? No i też oczywiście tam dostałam jakieś inne jakieś słodycze, ale to albo już były zjedzone na Wigilię, albo coś takiego. No i też tam było <laughs> trochę pieniędzy, coś się tam trochę posypało, ale już tam nie będę mówiła dokładnej kwoty. No i to jest już, to są po prostu wszystkie prezenty, jakie dostałam. No i to już jest na tyle w tym vlogmasie, więc jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Pa, pa!